No i witajcie moi kochani, dzisiaj idę do sieciówki, znanej sieciówki, wam pokazać kompozycję, którą wszyscy mogą zrobić z tych materiałów, które tam kupię. Coś tutaj się dzieje. Proszę, zobaczcie, gdzie idę. Właśnie tutaj idę i będę działać dzisiaj twórczo. Szklana miseczka ozdobna? Czy to jest na pewno to? Szklana miseczka ozdobna? Nie wiem, czy to jest to. To nie jest to, to jest chyba paterka. To jest chyba taka paterka. Super ta paterka jest, tylko jedna sztuka. Muszę się spytać, ile ona kosztuje. O, tutaj też takie fajne kopułki są, zobaczcie, fajne są. Myślę, że wezmę też takie dwie kopułki, zobaczymy, co z tego wymyślę. Bo chcę osobno zrobić Dzień Babci i osobno Dzień Dziadka. Jeszcze właśnie nie wiem, które do których pójdą. Idziemy pooglądać dalej. Zobaczcie, znalazłam tutaj takie włóczki. Cieniutkie, co prawda, ale by mi się taka przydała. Właśnie nie wiem, czy zielona, czy biała. Jeszcze nie wiem. Wezmę jedną i drugą. Wykombinuję coś z nich. Fajne są. No i taki też fajny, naturalny sznurek widzę. Tylko nie wiem, czy właśnie taki, czy taki. Chyba taki wezmę. Fajny jest. Jeszcze nie wiem. Też wezmę dwa. Są po 3,55, naprawdę niedrogie, więc opłaca się wziąć. Biorę dwa. Coś na pewno z tego wykombinuję. Czyli, kochani moi, mam jakieś sznureczki, mam jakieś szkiełka i lecimy do pracowni działać coś z tym. Do zobaczenia w pracowni. No i jestem. Przyjechałam z miasta. <laughs> Z miasta przyjechałam, moi kochani. Witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Przywiozłam skarby, skarby z Actiona. Dla jednych skarby, dla niektórych zwykłe rzeczy. Dla mnie takie skarby, bo ja to zawsze z tego coś wyczaję, wyczaruję, <laughs> wytworzę. Takie kopułki, dwie takie kopułki, widzieliście ceny, tam no nie było to takie drogie, takie do 15 zł kupowałam. Najdroższa właśnie chyba ta paterka to jest właśnie to 15 zł. Zostawię ten, a dobrze się trzyma, właśnie o to chodziło mi, żeby się nie odklejać tych Karteczek, bo będziemy do tego mocować naszą kompozycję. I zobaczcie, taki sweet, sweet, sweet. Więc to jest po prostu słodki komplet, no po prostu ja nie mogłam się temu oprzeć. Świetnie to wygląda jako zestaw. I takie dwa sznurki wzięłam. W ogóle te sznurki chcę połączyć z tym, więc to idzie do następnego filmiku, odkładam, bo dzisiaj robię, w ogóle stwierdziłam, że podzielę sobie te dwie kategorie, Dzień Babci i Dzień Dziadka, na dwie części. Tak jak w kalendarzu jest, Dzień Babci jest osobno i Dzień Dziadka jest osobno. No nie wszyscy mają wszystkie babcie i wszystkich dziadków albo razem, albo już wśród nas, więc tak jest taka kolej rzeczy. Więc stwierdziłam, że zrobię osobno Dzień Babci i osobno Dzień Dziadka, więc, ale również te kompozycje mogą być takie wczesnowiosenne, takie wiosenne, w ogóle to są takie uniwersalne trochę, tak? Więc odstawiam sobie te do następnego filmiku krótkiego, bo to będą krótkie filmiczki, takie, które obiecałam, że wrócą, tak? Czyli takie do 10-15 minut maksymalnie, bo te długie dla wspierających to robię w środy i w piątki. I w środy i w soboty. Na 18, wszystko na 18 wrzucam. W środy i w soboty są te dłuższe filmiki, takie też z tego siedliska, co tu działam, co tu tworzę, a stricte, stricte z pracowni, takie typowe z pracowni będą właśnie krótkie też filmiczki, które coś tam działam właśnie na różne okazje. Oczywiście w lutym już działam prężnie z całą Wielkanocą, co prawda już cały czas tą Wielkanoc też już teraz robię, no bo prosicie o z poprzedniego roku kompozycje, różne rzeczy. Kurki, zajączki, gąski, różne takie. Więc cały czas to robię. Ale te rzeczy oczywiście, słuchajcie, widzieliście, ja je w Actionie kupiłam, więc lećcie, kupujcie i twórzcie sami. Twórzcie sami, nie musicie od razu kupować wszystko u mnie. Możecie sobie sami fajne kompozycje stworzyć. Właśnie te filmiki krótkie są po to, żebyście coś dla siebie robili, coś dla siebie tworzyli, żebyście tak mieli to samopoczucie takie jak ja, takie happy, <laughs> że tworzycie coś fajnego. Więc to odkładam, a z tego dzisiaj dziergam. No i moi drodzy, właśnie, mam takie paterki. Super paterki, ja w ogóle zanoszę sobie zaraz do domu i bożonarodzeniowe dekoracje z parapetów zabieram i stawiam sobie to na parapet, bo to jest, ja już to widzę, już to będzie super. W ogóle ulubiony mój zielony, nie mogę się powstrzymać, ale też wzięłam białe, bo fajnie też tak elegancko będzie wyglądać w białym, ale myślę, że taki zielony do... Dianka! Dianka szaleje z lolką. Moi kochani, również kupiłam cebulki, hiacyntów i żonkili. W Biedronce były. W Biedronce były, więc jechałam zakupy po drodze, zrobiłam i w jednym, i w drugim. Więc kupiłam i żonkile, i hiacynty. Różne kolory są hiacyntów. Te cebulowe już się we wszystkich supermarketach pokazały, więc spokojnie, na spokojnie możecie je wszędzie kupić. Ja kupiłam akurat w Biedronce. Myślę, że jest bliżej mi do zielonego niż do białego, chociaż <laughs> Lubię biały, ale bardziej zielony. Można zrobić właśnie, wybrałam te dwa, ale można zrobić te warianty naprawdę i biały, i zielony. Może zrobię na przemian, nie wiem, jeszcze zobaczę, ale ogólnie robię tak. Co potrzebujemy? My, kochani, naprawdę nic nie potrzebujemy. Potrzebujemy tylko właśnie te materiały, te doniczkowe kwiatki, woreczek śniadaniowy, zwyczajny, najzwyczajniejszy w świecie. Taki z rolki. I co? I co? I papier toaletowy. <laughs> No więc robię najpierw dużą paterkę. Moja duża paterka to będzie po prostu kilka kwiatków. Kilka kwiatków pięknych, wiosennych, żeby teraz nam umilały te krótkie dni, a wieczory długie. Więc dam po prostu dwa żonkile, przepiękne są żonkile, uwielbiam je. I wszystko będę tutaj w siateczkę pakować. Można taką większą też siateczkę wrzucić. Ja tutaj chyba muszę większą siateczkę, zwykłą aha, bo tutaj śniadaniówki do tych małych wezmę. A tu, no więc tak, tutaj do moich zwykłą folię mam taką, zwykłą, najzwyklejszą. Reklamówkę, cokolwiek. Ja mam akurat po kwiatach też trochę tych folii. Więc pakuję sobie wszystkie moje kwiatki. Jak sobie chcę, układam. Pyk, pyk, pyk. Sobie w kółeczko, tak o, koło siebie. Żeby fajnie na tej paterce mi wyglądały. I po prostu tą folię zakręcam i gumką recepturką zawijam. Kilka gumek recepturek, żeby jak pęknie jakaś, to żeby nie było, że się coś. O, dobra. Mamy tu ładnie. I bez problemu możemy tutaj troszkę wody wlewać. Pamiętajcie, im mniej wody wlewacie, tym kwiaty Wam bardziej nie wyrastają, nie rosną jak głupie i nie rosną takie wielkie, wysokie. Jak je troszkę mniej przesuszycie, tak troszkę je będziecie naprawdę po kapeczce podlewać, to wtedy one ładne, będą niskie, a i tak zakwitną na mur beton. Więc mamy to. A po co nam papier toaletowy? No właśnie, po co nam papier toaletowy? Ładnie cebulki jeszcze formuję, tak żeby fajnie wyglądały.
Papier toaletowy nam potrzebny po to, żeby zrobić ładną kuleczkę. Taką ładną formę. Więc sobie tak zakręcam. Również ona będzie trzymać nam też trochę wilgoci, bo tak nie wyleje nam się bezpośrednio na nasz kokon. Będzie ładnie wyglądać. Ale tutaj zrobimy taką ładną formę, żeby była taka obła, żeby nie była taka, wiecie, bardzo toporna. Tylko delikatnie nam się tutaj fajnie zaokrąglała. Ładnie wyglądała jak taki kokonek. O, taki kokonek, chyba o to mi chodziło bardziej. O, więc mamy coś takiego. Ładnie sobie już owinęłam, ładny kokonek. Odrywam nadmiar, zakręcam gdzieś tutaj pod spodem. I to, kochani, tutaj najważniejsze jest teraz ładnie obtoczyć to nitką po prostu. Nitka, nitka, nitka. Nitkę tutaj wrzucam. Odejdźcie. Nitką, czyli moją włóczką. Moją włóczką. No możecie też kupić taką włóczkę, wiecie, taką bardzo grubą. To będzie mniej owijania. Ale możecie owinąć sobie też taką zwykłą. Po prostu owijacie jak leci, żeby pokryć to wszystko tą włóczką. Czy zieloną, czy białą. No tutaj fajnie by się ze sobą komponowała oczywiście biała włóczka, bo biały papier toaletowy mniej by było nawijania, ale mi to nie przeszkadza, wolę nawinąć więcej i będzie fajnie wyglądało. No i moi kochani, zobaczcie. <clears throat> Można by było bardziej to jeszcze obtoczyć, ale ja jeszcze coś mam w zanadrzu. Czyli co? Tutaj już moją kuleczkę mogę spokojnie usadowić, ale to dla mnie by było za mało, muszę coś z natury dodać. Dokładam gałązki brzozowe i po prostu takie gniazdko uwijam. No i bym nie była sobą, jakbym sobie takiego gniazdka tutaj do mojego jeszcze, do mojej kompozycji nie uwiła. Czyli po prostu biorę trochę gałązek takich brzozowych. Więc kochani, taki właśnie oto wianuszek nam pięknie udekoruje całą właśnie tą kompozycję. Czyli nie musimy tutaj naprawdę nic, ale możemy właśnie tą oto Tutaj włóczkę spokojnie przykleić do naszego właśnie tego papierka. Tak delikatnie po prostu tutaj naklejamy i wciskamy naszą włóczkę, żeby nam się tutaj fajnie ten kokonek ładnie trzymał i nie spadł, jak będziemy chcieli dać właśnie babci. Czy na wiosnę właśnie będziemy tutaj tą kompozycję fajnie sobie stawiać gdzieś, że jak kotek wskoczy, to też nie zwali. Jeszcze dorzucę coś takiego stricte na Dzień Babci. Moi kochani, no i spójrzcie, i jak Wam się podoba taki oto zestaw dla babci. Oczywiście każdy z osobna możecie, jak macie więcej wnuczków, znaczy dzieci, na przykład każdy może dać taki właśnie, taką paterkę. Każde dziecko może dać taką paterkę z takim właśnie kwiatuszkiem. Super, prawda? Albo coś takiego większego wspólnego dla babci. Tutaj też również możemy napisać dla kochanej babci na Dzień Babci i zrobić taką fajną formę jak tu. Więc takim oto dzisiaj fajnym akcentem zawitałam w Actionie i zrobiłam dla Was takie oto proste kompozycje, które dacie radę na pewno zrobić. Więc bardzo dziękuję za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Pa!